Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jest 16 sierpień 2022 rok. Proszę Państwa, to jest rodzina, z której wyszedł pierwszy rój pszczeli. Matka była zauważona, kiedy zaczęła czerwienie. Się wydawało, że będzie wszystko książkowo prosto, a tu pojawiły się progi. Matka nie czerwiła w krótkiej, wąskiej komórce i rodzina zeszła na dziady. Ale proszę Państwa, teraz profilaktycznie dla tej rodziny będzie, proszę Państwa, profilaktycznie do tej rodziny zaaplikuję, proszę Państwa, jednorazowo takie ziółko, które jest środkiem przeciwgrzybicznym, bardzo silnym. Radzi sobie z takimi schorzeniami jak grzybica wapienna, bez niczego, 2-3 opryski i grzybicy w ulu nie ma. Prawdopodobnie tak samo radzi ze zgnilcem złośliwym, a jeśli to jest środek silno nie przeciwgrzybiczny, to i będzie sobie radził z nosemozą. No niestety, proszę Państwa, i tym środkiem możemy niszczyć warozę. Kilkakrotnie opryskujemy całe ramki, cały ul i waroza z ula znika. Ten środek może być, mogą i ludzie używać w postaci nalewek, ale już na krople, bo to jest silna trucizna. A pszczoły jakoś sobie z tym radzą. Proszę Państwa, czasem warto praktykować, czytać, szukać, aby odszukać to, co nam dała natura. Opryskujemy ramki, czerw. Ja tylko tak gniazdowy jadę, bo gdyby byłaby choroba pszczół, to jeszcze bym musiał, jakaś taka widoczna, to jeszcze bym musiał opryskać dwa korpusy nadstawkowe. Ja tak tylko tym jadę profilaktycznie. W następnych nagraniach w okresie zimowym zdradzę Wam tajniki tego eliksiru.
To nie jest wzmacniacz odporności pszczół, który okazał się lekką porażką, ale jest inny eliksir, który nie jest znany bez pszczelarzy, nie jest używany. W następnych nagraniach Państwu to pokażę. Tą herbatkę. Pięknie rodziny odbijają potem. No to jest słaba rodzina, to powinna być, skoro ona wydała taki silny rój, to powinna być mocna rodzina. Teraz matka już zaczęła czerwić poprawnie całe plastry. I tak na wszelki wypadek zrobię jej taką profilaktykę. Także nie musimy, proszę Państwa, do ulów pchać amitrazy. Wystarczy rodzinom pszczelim zaaplikować odpowiednie zioło i pszczoły nie będą się mieścić w ulach. Popatrzmy, co tu jest na tym plastrze. Jest młody czerw. Teraz jest parno. Pszczoły mocno wyleciały w pole. A na tym plastrze była miseczka matecznikowa. Ale teraz nie jest pora, gdzie się wycina z ulów miseczki matecznikowe, tylko się raczej je pielęgnuje, żeby sobie jeszcze przed zimą pszczółki dały rady wychować mateczkę. I tak, proszę Państwa, przy przeglądach rodziny dobrze mieć taki eliksir i troszkę odkazić, przeleczyć tę rodzinę. Jednocześnie to zioło ma dużo różnych witamin, minerałów i ten wszystek, proszę Państwa, tą rosę, którą robią na plastrach, to pszczółki wszystko muszą zlizać, wynieść, usunąć. I tym sposobem leczą swój przewód pokarmowy od nosemozy, zabijają różne pierwotniaki, jakie sobie przyniosły. No i tu, proszę Państwa, pierwsza ramka zabita, która niestety Niestety musi być wyniesiona do miodni. Jeszcze jest nawłoć. Zaniosą sobie to pyłkiem. Proszę Państwa, w następnych odcinkach zdradzę Państwu, co to jest za eliksir zdrowia dla rodzin pszczeli, który stuprocentowy na grzybicę wapienną, na kamienną nie wiem. Na zgnilca prawdopodobnie jest bardzo dobry, na nosemozę i na warozę. To się pryska kilka razy na warozę. W sierpniu, we wrześniu można. I waroza zlikwidowana. Powiecie mi, masz pan krótką komórkę? No mam. Żegnam się serdecznie z Państwem tym ujęciem.